Patrzcie, tu rozpoczynamy nasz trekking. Do tej pory jechaliśmy autobusem, widzieliśmy różne widoki, mieliśmy plus tam, gdzie kondory są, a teraz tutaj czekamy na naszego przewodnika. Taka miejscowa lokalna. Beatka tu stoi w ciuszkach lokalnych. I cyk, to nasza ekipa, 6 osób. I tam będziemy szli. Zobaczcie, jaki klimat, masakra, już mi się tak podoba. To jest najlepsze, co może być. Natura, trekking. Kocham to po prostu. Już się nie mogę doczekać, jak ruszymy. A w sumie nie muszę czekać, bo i tak jestem już tak zadowolony z tego, że szok. Tu jest nasza droga.
Guys, I keep you just your ticket, no?
Będziemy szli aż tam.
So really important, keep your ticket until tomorrow, yeah?
I cały czas tymi drogami.
Because we're gonna pass several controls on the way.
Tam są 3 miasta.
Right now we're gonna pass right there, yeah?
I będziemy tak obchodzić cały kanion, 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 kanion.
Yeah, can you see the lady? Then you need to show your tickets, yeah?
I jutro aż dojdziemy tam, gdzie są te drzewa. Szok, co? Będzie grubo. Witam. Będziemy szli tak, tędy. Ogólnie przez 2 dni 19 km i tam w dół tymi miasteczkami. I tutaj jak jest ten zygzak, to będziemy schodzić i tam jest nasza oaza, gdzie będziemy dzisiaj spali. Sroga. Jeżeli zabraknie komuś sił, bo potem będziemy 5 km szli w górę do następnego dnia. Jak zabraknie komuś sił, to można wziąć transport uberowski z tych rejonów, czyli muły, po prostu mułem se wracać i tyle, jak nie ma sił. A ja będę chyba miał, co?
Yeah, this is our lunch place.
Zobaczcie.
And then, yeah, and then we're gonna continue by the lunch, this mountain, by the cliffs, and then up here until the town.
Tutaj będziemy jeść lunch, gdzie ten zielony dach, i potem tą drogą będziemy szli w górę i już potem tymi wioseczkami będziemy szli do oazy, gdzie będziemy dzisiaj spali.
Continue. So right now is the best picture time.
Mega, nie?
<laughs> There is the.
Misia sobie tu idzie. Zobaczcie, jaki klimacik. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Zobaczcie, jakie skały srogie. I misia, nie? Trekkingowy muł górski.
To komplement.
To komplement, tak, tak. Bo sobie radzi, jak muł górski. Jaka fajna grota. Tam kaktusy i nasza droga. Ty, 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 ty. Te groty fajnie wyglądają. Szok. Zobaczcie. Widzicie te dziury, te groty? To są właśnie domy kodorów, one tam mieszkają, można je tu spotkać. I tutaj jest kanion z rzeką. Musimy tam iść i będzie mościk. Chyba nawet go już widać właśnie, o, jest widoczny. I wtedy będziemy się przemieszczać już do góry i tam jest nasz lunch. To powiem wam ciekawostkę w ogóle, że pierwsi, którzy przepłynęli tą rzekę tutaj w tym kanionie, to byli Polacy w 1980 roku. Także taka ciekawostka. My to wszędzie gdzieś się znajdziemy, co? Teraz idziemy na przodzie. Wszystkich wyprzedziliśmy Polacy górą. Z tamtej góry schodziliśmy. Jeszcze trochę przed nami, już niedługo będziemy przy rzece. Witam, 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 witam. W reinkarnację to ona była motylem, nie? Zobaczcie, ona tylko widzi motyle, to o Jezus! I łapie każdego po kolei. O Jezus! Zobaczcie. Już jest tu rzeka. Zaraz będziemy przy moście. Most jest właśnie tam. I odpoczniemy tam chwilę. Będziemy pierwsi z misią. Górki. Teraz pod górkę. <laughs> Patrzcie, jak byliśmy wysoko. A byliśmy jeszcze za tą górą wyżej. Szok. No, grubo było.
Daliśmy radę.
Ale daliśmy radę. Jakie srogie drzewa, nie? Szok. Jakie wielkie agawy tutaj. I one zwisają. Tam jest ich od zarąbania na skałach. Idziemy taką fajną dróżką. Piękna natura. No kurde, po prostu szok na maksa, nie? Szok nad szokami, jakby to powiedziała misia.
Drzewo pełne awokado. Niesamowite. Od zarąbania ich tu. Szok. I są figi. Misia zrywa figi. O, szok. Patrzcie. Każdy prawie to teraz na mieszkaniu ma. Bardzo popularne w naszych modern mieszkaniach. A tu jaka fajna wioseczka. Właśnie idziemy do niej. Tu chyba kukurydza. Na pewno kukurydza to jest. Zarąbiście to wygląda. Szok. Z taką dzicz. A zaraz wioseczka. Naprawdę fajny klimacik. A tu kaktus rośnie jeszcze. Cyk, cyk. Patrzcie to awokado.
Is the pass for export.
Mega duże. Takie będziemy dzisiaj jedli. Na lunch. Elegancko. I farmerów, co tutaj zbierają właśnie awokado i wszystkie te owoce. Zobaczcie, jakie tutaj awokado sobie wiszą. Tutaj będziemy jedli lunch takiej lokalnej rodzinki. Zobaczcie. Fajny klimacik. W takim klimacie. Taki widoczek. Tutaj taka wioseczka, rodzina lokalna co mieszka, tu będziemy jedli. Tam przygotowują. A jest jakieś piwko zamówię. Degustacja piwka, bo należy się. Choć jeszcze przed nami trochę wspinaczki, ale piwo Arequipa jeszcze. Takiej nie piliśmy. Arequipena się nazywa dokładnie. Fajna buteleczka z górą. Dostaliśmy guacamole z tutejszych awokado. Fajnie wygląda, nie? Guacamole było najlepsze, jak jadłem. A teraz co dostaliśmy? Zupę z kukurydzy. Czemu się zająkałem? Bo nie wiem, czemu kamera mi sama przybliża do zupy, ale naprawdę mega dobre.
Welcome.
To jest guacamole, zobaczymy jak zupa, ale pewnie też. Danie.
Con courgette.
I mi saltado, awokado.
Or no? Yeah.
I witam. Czwarty posiłek. Banan z karmelem. Najgorsze po takim lunchu to ruszyć dupę i złapać oddech, co kochanie? Ale idziemy. 2,5 godziny drogi i będziemy w oazie. Witam. Cały czas pod górę. Sobie idziemy. Cyk.
Stamtąd przyszliśmy dzisiaj. Tam daleko, tam jest taki dach. Jeszcze wejście pod górkę. No nie było lekko, ale weszliśmy. Idziemy zaraz dalej, a tam już płasko i w dół. I będziemy w naszej oazie. Idziemy sobie tutaj płasko, taką wioseczką. Wioseczka.
I just want to take a picture. And soccer.
Yeah, everywhere, everywhere.
Szkoła podstawowa dla dzieci tutejszych.
You know, in Peru, everywhere you will find soccer.
Mają boisko, koszykówkę.
Yeah. Because soccer, children,
I co? Cieszą się.
Najwyżej położone wojsko.
you don't need a coach.
Tak?
Nie
Yeah, you wanna,
Nie, no są wyżej.
wiem, ale jest wysoko.
No ale jest wysoko.
because if you want to in the modern way, the people still believe in shaman.
Mały budyneczek to jest ich szpital.
That's good.
Pueblo de
Shaman is here and also the shaman is not his job prepare all the men, no?
Kośnirua. To jest chyba nazwa tego miasta.
The job of the shaman is gonna teach for silver.
<laughs> Tam ogólnie jest kopalnia srebra.
Ah, but no, he's not leaving the big trucks from here on all the road.
Bo nie wiem, czy wiecie, Peru ogólnie wydobywa najwięcej srebra na świecie.
Only here is the buses for the staff.
I tu są hotele dla wszystkich inżynierów, tych robotników, co tam pracują.
For the staff. So that's impossible to that big trucks.
Tak naprawdę tutaj turyści nie śpią, tylko właśnie pracownicy i ci, co pracują w kopalni.
It will be fell.
A tu są pola właśnie uprawne wszystkie. W Indonezji na przykład, czy tam w krajach Azji to są pola ryżowe. A tutaj inne rzeczy sobie mają. Widać naszą oazę, gdzie będziemy dzisiaj nocować. Witam. W fajnym klimaciku, co? Mamy taki basenik. Woda płynie z gór, także fajna, przyjemna. Ja sobie właśnie nogi moczę, bo po takiej trasie dzisiejszej to się należy. I z takim widokiem.
Taki apartamencik mieliśmy tu w górach. Spaliśmy w sumie na jednym razem, a mieliśmy dwa łóżka. I kibelek. I łazieneczka. No warunki jakie są, takie są. No znaczy były, bo już zaraz wychodzimy, jest 4:30. Kurde, najgorsze, że trochę pada, a będziemy szli pod górę 3 godziny. No ale cóż, taki
Ciemno, ale idziemy do góry. Nie ma to tam. Już godzinę, cały czas po schodach do góry. A powiem wam, że dajemy radę. Jesteśmy mocni. Już godzinę tak, a jeszcze dwie do góry. I będziemy u miejscu. Także jesteśmy potężni, to w deszczu, o nic nie widać. Tylko to światełko, ale powoli staje dzień, zobaczcie. Są tu nasi. Jak widzicie, cały czas pod górę. Nie wiem, czy tam widać. A tam byliśmy.
Tam jest rzeka. Jasno robi. Zobaczcie. Tam na dole byliśmy, tam spaliśmy. Ale co wam powiem najciekawsze, że tam był bardzo fajny widok na to, ale myślałem, że wyżej będzie lepszy. I nie zrobiłem. Tam u góry jest śnieg. Witam. Taką ścieżką, tylko że na początku było bardzo stromo, teraz jest trochę bardziej płasko. Zobaczcie. A tam spaliśmy. Tylko to tak się idzie różnie, to nie jest tak, że cały czas idziesz. Więc to trochę się szło, no już jest prawie ponad godzinę, jak idziemy.
Jeszcze.
W deszczu szliśmy jeszcze całą godzinę. Pospolite ślady mułów. I sobie powiecie, że te muły idą pod taką górkę cały czas. Bo teraz tu już nie jest górka, ale tam naprawdę była. A my idziemy dalej, tam, tam. Ile jeszcze to nie wiem, ale idziemy. La la la! Tam wczoraj schodziliśmy tym zygzakiem. Tymi polami szliśmy, tam na tych miasteczkach byliśmy. Tam spaliśmy. Witam. A tędy idziemy. Ja cały czas się zastanawiam, jak Frodo szedł przez taką drogę. Zobaczcie. I tak w górę, w górę. Masakra. Wiecie, co jest najdziwniejsze w tym wszystkim? Albo najbardziej demotywujące? Że co przejdziesz jakiś szczyt, to widzisz kolejny i idziesz, i idziesz i nie widać celu. Bo coś jak widzisz cel, gdzie musisz dojść, to jest łatwo. <laughs> Jak idziesz i nie wiesz jeszcze, ile zostało, to jest gnój, nie? A my tyle przeszliśmy, że już szok! Pa, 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 pa. Idą nasi. A tu zobaczcie. Biedne osiołki idą, ja. Ja pierniczę, czy to konie?
No osły, muły.
Muły. I niosą te rzeczy. Jakie biedne.
Kogoś.
No i ci, co mieszkają tu. Ci biedne muły. Czy to koniki? Nie wiem, co to jest. Ciężko powiedzieć, ale one sobie idą tak, nie? Jak my. Pod górkę.
I dają radę.
I dają radę z obciążeniem. Jeszcze sobie trawkę po drodze jedzą. Szok.
<laughs> My batony.
A my batony.
Poszły se muły, nie? Konie są misia, a nie muły. To jest niesamowite, jak te konie sobie tu wchodzą, nie? Są konie czy muły? Ciężko powiedzieć. Takie małe są, ale idą pod górę. Szok po prostu, że takie wielkie zwierzę idzie jeszcze tam z kolesiem. Misia! Ostatnie kroki! Woo! I feel good! You are the champion! Brawo! Uff, doszliśmy! Jestem nad dumny, zobaczcie te widoki. Szok. No max, maxów, nie? Przepięknie. Już na płaskim, zdobywcy, dumni z siebie. Także naprawdę jestem dumny z nas. Kawał dobrej roboty wykonaliśmy. Pięknie.
Ile było przekleństw po drodze.
<laughs> Przeklęć czasem muszą być przekleństwa. Doszliśmy do wioseczki. Będziemy mieć śniadanko, zobaczcie. Szok. Super wygląda. Wszystko to pole, naprawdę. Kukurydza, zboże. Wszystko. Tam są te koniki, czy tam osły, czy muły, czy konie to na pewno. Będziemy mieć śniadanko w formie bufetu z takim widoczkiem, zobaczcie. Ja piernicz, ale elegancko. No coś niesamowitego, naprawdę. To robi takie wrażenie. Nie wiem, czy odda to kamera, ale na żywo jest to po prostu cudowne. A tutaj chatki takie, w których można spać. Tam właśnie jest toaletka w 103. Idzie właśnie Beatka, zaraz ja. A tu będziemy mieć bufecik w środku. Szok. Zobaczcie, jakie fajne spanko tutaj jest. W jakim klimacie. Szok. Mega, nie? Chciałem się przyklimać tutaj. Jakie fajne obrazy. A tutaj akurat mamy toaletkę tylko. Danko, takie eleganckie. Takim widoczkiem. Szok.
Klimatyczne miasteczko, zobaczcie. W tle góry. To taki ryneczek. Czekamy na autobus i jedziemy dalej. Nie ma to tamto, nie poddajemy się, naprawdę fajnie tu. Patrzcie, to jest Alfredo. Alfredo jak pięknie pozuje. Siema, Alfredo. Trzymaliśmy się na bufet. Już wracamy zaraz do Arequipy. Zobaczcie, jakie jedzonko. Same lokalne próbowanie. Wygląda to bardzo fajnie. Dużo sałatek. A tam na końcu są desery, ale już nie będę tam szedł. Miasteczko Chivay. I zaraz jedziemy do Arequipy. A potem mamy nocny do Cusco. Zobaczcie, z widokiem. A tu nasz autobus.
They spit.